Cześć, witam. Dzisiaj taka przypadkowa trylogia przypadkowych książek, bo temat jest łączący je. To są przypadkowi ludzie, którzy spotykają się w przypadkowym miejscu, hotel, schronisko czy inne i przez jakiś czas muszą przebywać razem i opowiadają sobie swoje historie. I te historie bywają bardzo ciekawe, tak jak w przypadku książki Beaty Zdziarskiej Zagubiony szlak. Od niej zacznę. Akcja dzieje się w Bieszczadach, jak Połonina Wetlińska, ale czas jest nietypowy. Wigilia, śnieg wali niesamowicie, a na bieszczadzkim szlaku spotykają się przypadkowi ludzie, którzy w poszukiwaniu ciepłego miejsca trafiają do schroniska. Jest to przypadkowe schronisko i tam odcięci od świata poprzez śnieg opowiadają sobie właśnie historię. Bohaterów jest czworo: Marta, Jan, Paweł oraz właściciel schroniska, którego imienia nie poznajemy. To schronisko, jak mówię, jest fascynujące, stwarza okazję czy klimat do tego, żeby sobie tę historię opowiedzieć. Jak tu trafiłeś? Mężczyzna, czyli właściciel schroniska, mówi tak: co roku mam gości na Wigilii. Zbłąkani turyści, tacy jak wy, mnie odwiedzają. A więc opowiadają sobie, tych czworo ludzi opowiada sobie właśnie te historie, poznajemy historie ich życia, które są naprawdę fascynujące, ciekawe, tragiczne, bulwersujące. No i właśnie ta niesamowita chwila, Wigilia w Bieszczadach. Książkę Beaty Zdziarskiej naprawdę polecam. Taka niepozorna książka, nazwiska autorki zupełnie mi nic nie mówi, ale naprawdę warto przeczytać. I druga, Dorota Schrammek, W słońcu i we mgle. Wałcz, lato, Wałcz, miejscowość na niedaleko Piły chyba, położona bardzo pięknie wśród lasów. Hotel w Wałczu i cztery kobiety, które się tu spotykają. Również zupełnie przypadkowo, Majka, Bożena, Alicja i Natalia. I to spotkanie zmienia ich życie. Poznajemy historię tych kobiet, ich przeżycia, ich, no ja nie wiem, dążenia, tragedie, przemyślenia. No i czym, to znaczy, bo ludzie mogą opowiedzieć swoje historie i się rozstać i nigdy nie spotkać. Tutaj jest trochę inaczej. Ten pobyt w hotelu wiąże te kobiety i wytwarza właśnie między innymi tę więź. Polecam książkę Doroty Schrammek W słońcu i we mgle. Wałcz, który warto odwiedzić notabene. I Jan Kamiński, książka meldunkowa. Jesteśmy na Podlasiu.
Jan Kamiński <clears throat> opowiada o książce meldunkowej, którą znalazł w rzeczach swojego ojca. Pisze o tym tak. <clears throat> Pisze, już książka meldunkowa, w której ojciec zapisywał wszystkie kiedyś wszyscy zaraz po urodzeniu zapisywani byli do książki meldunkowej. Ojciec trzymał ją w szufladzie zamkniętą na klucz, ale nic to, dzieci ten klucz znalazły i właśnie każda rodzina miała swoją oddzielną stronę. Na tej stronie wszyscy w kolumnie od najstarszego do najmłodszego. Nazwiska, imiona, daty urodzin, na marginesach informacje: wyjechał, wyjechała, zameldowany i tak dalej oraz druczkiem zmarł, zmarła. A obok tych na adnotacji ktoś nakreślił cienką kreską napisy piekło, niebo, czyściec. I dzięki na pierwszej stronie była zapisana Luda Patagonka. Rodzina autora była zapisana na stronie 11. Moja. Mój ojciec Tomasz na pierwszej pozycji, na drugiej babka Urszula, dalej matka, siostry i tak dalej. No i właśnie jako dorosły człowiek autor wraca, przynajmniej taka jest narracja, narrator wraca do książki meldunkowej i odnajduje i przedstawia historię tych ludzi, którzy przypadkiem, tak jak ci w schronisku i ci w hotelu, spotkali się w książce meldunkowej, a ich losy no, są pogmatwane. W tej książce znaleźli się przybysze z Argentyny i z Nowego Jorku, Polacy, Żydzi, kacap swój, nie swój, a więc spotkanie w książce meldunkowej. W mojej rodzinie też była taka książka meldunkowa. Dziadkowie przywieźli ją z Zabuga, a dokładnie z Pińska, w której były zapisane właśnie nazwiska, imiona, daty urodzenia. Chciałam wam pokazać, ale w przepastnych archiwach mojej rodziny to była taki cudzysłów. Gdzieś w tej chwili mi się zawieruszyła. A więc trzy książki, historie, jak mówię, przypadkowych ludzi, ale historie bardzo ciekawe, opowiedziane w przypadkowych miejscach. Wszystko to ma charakter bardzo klimatyczny, bardzo interesujący. Wszystkie trzy książki naprawdę polecam. Co jeszcze? A was proszę o tytuły książek, w których mamy właśnie taką odciętą chwilowo społeczność i historię ludzi. No, mnie się nazywa kto tam? 10 Murzynków, czy tam 10 Murzynków Agaty Christie. Tak jest. Czy znacie takie tytuły? Podpowiadajcie, a te książki wam polecam. Dziękuję. Do zobaczenia.